Zamek Królewski w Warszawie jest jednym z najważniejszych muzeów w Europie, wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. To dawna rezydencja królów polskich, zachwycająca dziś nie tylko pięknymi wnętrzami, ale również dziełami sztuki najwyższej klasy, takimi jak obrazy Rembrandta czy Canaletta. W swojej długiej historii zamek był wielokrotnie grabiony i dewastowany. Największe zniszczenia przyniosła jednak II wojna światowa, podczas której mury zamkowe zostały wysadzone w powietrze przez wojska niemieckie we wrześniu 1944 roku. Zamek został odbudowany staraniem całego narodu ze składek społecznych w latach 1971-1984. W 2021 roku obchodzimy jubileusz 50-lecia podjęcia decyzji o odbudowie oraz rozpoczęciu prac budowlanych. W trakcie obchodów jubileuszowych nie tylko przypominamy o społecznym fenomenie odbudowy, ale również dziękujemy naszym darczyńcom i sponsorom, bez których powstanie światowej klasy muzeum nie byłoby możliwe. W maju 2019 roku mecenat nad Zamkiem Królewskim objęła spółka KGHM Polska Miedź, globalny lider branży miedziowej, który w tym roku obchodzi swoje 60-lecie. Mecenas nie tylko wspiera finansowo muzeum, ale także od 2 lat aktywnie angażuje się w inicjatywy kulturalne naszej instytucji.
Jubileusz 60-lecia KGHM Polska Miedź zbiega się z 50-leciem odbudowy Zamku Królewskiego w Warszawie. Nasza współpraca, trwająca już 2 lata, jest bardzo ważna i owocna dla zamku.
24 lutego 2020 roku dzięki wsparciu KGHM w Zamku Królewskim w Warszawie powstała nowa, stała ekspozycja kolekcji militariów. Na wystawę składa się zbiór broni białej, palnej i uzbrojenia ochronnego z XVII i XVIII stulecia. Kolekcja stale się powiększa i jest ważnym elementem zamkowych zbiorów. Zamek Królewski w Warszawie dzięki KGHM wzbogacił się również o inne dzieła sztuki wysokiej klasy, obrazy, meble, porcelany czy zegary. Spośród ostatnich nabytków wyróżnić można między innymi portret nieznanego mężczyzny, być może architekta, autorstwa Marcella Bacciarellego, nadwornego malarza króla Stanisława Augusta w drugiej połowie XVIII wieku. Obraz wzbogacił zamkową kolekcję dzieł tego wybitnego włoskiego malarza, przez lata związanego z Zamkiem Królewskim w Warszawie. Na uwagę zasługuje także niezwykłe dzieło Taddeo Gaddiego z początku XIV wieku, namalowane techniką tempery na desce, przedstawiające Madonnę z Dzieciątkiem w otoczeniu świętych oraz aniołów i donatorów.
Zamek Królewski dzięki współpracy z KGHM Polska Miedź może tworzyć piękne, nowoczesne wystawy. Kupuje wspaniałe dzieła sztuki, a jednocześnie gości Państwa w naszych progach. Mam nadzieję na częste spotkania i częste wizyty już po ustaniu pandemii.
Dziękujemy KGHM Polska Miedź za objęcie mecenatem Zamku Królewskiego w Warszawie.